Nagranie niniejszego audiobooka zostało sfinansowane przez przyjaciół i partnerów Fundacji Edukacja Finansowa Crown. Jak zostać jednym z nich, dowiesz się na stronie internetowej fundacji w zakładce Wsparcie. Czy martwi cię koronawirus COVID-19? Ucz się z historii. W jaki sposób Kościół na początku swej historii podszedł do dwóch niszczących epidemii i powiększył się dwukrotnie. Jak w świetle obecnego wybuchu COVID-19 chrześcijanie mogą skutecznie reagować w czasach kryzysu? Historia Kościoła może nauczyć nas ważnej lekcji. Zachować spokój, troszczyć się o innych i koncentrować się na Królestwie Bożym. W roku 165 za panowania Marka Aureliusza Imperium Rzymskie nawiedziła niszczycielska epidemia. Niektórzy historycy medycyny podejrzewają, że było to pierwsze wystąpienie ospy na Zachodzie i było śmiercionośne. W ciągu 15 lat trwania epidemii zmarło na nią od 1/4 do 1/3 ludności imperium. Następnie w roku 251 nowa i równie niszczycielska epidemia nawiedziła z równą siłą obszary wiejskie i miasta. Tym razem mogła to być odra, cechująca się podobną ogromną śmiertelnością. Epidemie osłabiły rzymskie struktury wojskowe i społeczne. Zmarło tylu ludzi, że porzucane miasta i wioski we Włoszech i na prowincjach popadły w ruinę. W porównaniu z ówczesną sytuacją, niedawny wybuch COVID-19 koronawirusa jest w istocie rzeczy niewielkim zagrożeniem. Może pomóc nam w ustaleniu perspektywy historycznej. Dzisiejszy świat ma znacznie lepsze wyniki pod względem zdrowia i przewidywanej długości życia. W ciągu ostatnich 100 lat medycyna dokonała ogromnego skoku. Dzięki temu jesteśmy znacznie mniej zagrożeni niż w dawnych czasach. Zdecydowana mniejszość. Jak mały kościół chrześcijański w Cesarstwie Rzymskim zareagował na ten kryzys egzystencjalny? W roku 165 chrześcijanie, około 45 tysięcy osób, stanowili zaledwie 0,08% ludności imperium. Jest to porównywalne z dzisiejszą chrześcijańską ludnością Afganistanu, która należy do najniższych w świecie. Do roku 251 liczba ta wzrosła do niemal 2%, to jest do 1 171 000 osób. Chrześcijan było znacznie mniej niż pogan i stale podlegali różnym zagrożeniom.
Rodney Stark, profesor socjologii religii, jest przekonany, że epidemie, które spowodowały zburzenie i zdemoralizowanie klasycznego społeczeństwa, pomogły w ekspansji wiary chrześcijańskiej. W swojej książce Powstanie chrześcijaństwa, jak mało znany, marginalny ruch Jezusa w ciągu kilku stuleci stał się dominującą siłą religijną w świecie Zachodu, poświęcił cały rozdział epidemiom, sieciom i nawróceniu. Kryzys zawsze jest szansą. Ojcowie Kościoła, tacy jak Cyprian, Dionizy i Euzebiusz, pisali, że epidemie w znacznym stopniu wspomogły chrześcijaństwo. Pogańskie i hellenistyczne filozofie tamtych czasów nie mogły zapewnić żadnego znaczenia ani pocieszenia. Chrześcijaństwo natomiast dawało bardziej zadowalające wyjaśnienie, dlaczego te straszne czasy spadły na ludzkość i przedstawiło pełny nadziei wizerunek przyszłości. Wiara chrześcijan uczyniła życie pełnym znaczenia, nawet w obliczu nagłej śmierci. Innym czynnikiem jest to, że kiedy nastąpiły katastrofy, chrześcijanie byli w stanie lepiej sobie poradzić ze względu na wzajemną troskę i silne więzi społeczne, czego efektem były znacznie wyższe wskaźniki przeżycia. Dzięki temu po każdej epidemii chrześcijanie stanowili większy odsetek populacji, nawet bez nowych nawróconych. Ten widoczny cud przyciągnął do wiary chrześcijańskiej jeszcze więcej pogan. Socjologia utrzymuje, że często w trudnych czasach jedne religie są odrzucane, a inne przyjmowane. Innymi słowy, kryzys jest zawsze szansą, którą można wykorzystać albo przegapić. Podczas epidemii w Cesarstwie Rzymskim chrześcijaństwo okazało się skuteczne. Stało się ruchem rewitalizacyjnym, który zmobilizował ludzi do kolektywnego działania, dowodząc tym samym swojej wartości. Przyjęcie epidemii jako próby miłości. Cyprian, biskup Kartaginy, niemal z zadowoleniem przyjął wielką epidemię swoich czasów. W 251 roku opisał zarazę jako okazję do odświeżenia. Jak odpowiednie, jak konieczne jest, że ta zaraza, która wydaje się okropna i śmiertelna, szuka sprawiedliwości dla każdego i bada umysły rodzaju ludzkiego, czy dobrze troszczą się o chorych, czy krewni sumiennie kochają swoich krewnych tak, jak powinni, czy panowie okażą współczucie swoim chorym niewolnikom, czy lekarze nie opuszczą poszkodowanych.
Napominał swoich współwyznawców, aby nauczyli się nie bać się śmierci i postrzegali tych, którzy zginęli, jako pionierów nowego życia. Doktryna chrześcijańska, że możemy podobać się Bogu tylko wtedy, gdy ofiarnie kochamy bliźnich, zapewniła rewolucyjny sposób na podjęcie działania. W roku 260 Dionizy, biskup Aleksandrii, napisał długi hołd dla heroicznych wysiłków pielęgniarek miejscowych chrześcijan, z których wiele straciło życie, opiekując się innymi. Podczas plag poganie uciekali z miast i odpychali cierpiących. Zaś chrześcijanie byli bardziej skłonni pozostać i służyć cierpiącym. Według Dionizego większość naszych braci chrześcijan okazywała nieograniczoną miłość i lojalność, nigdy nie oszczędzając się i myśląc tylko o bliźnich. Bez względu na niebezpieczeństwo podejmowali opiekę nad chorymi, dbając o każdą ich potrzebę i służąc im w Chrystusie. I wraz z nimi odeszli z tego życia szczęśliwi. W ten sposób najlepsi z naszych braci stracili życie. Wielu prezbiterów, diakonów i świeckich wielce się zasłużyła. Także śmierć w tej formie, wynikająca z wielkiej pobożności i silnej wiary, wydaje się pod każdym względem równa męczeństwu. Tworzenie miniaturowego państwa opiekuńczego. Ten chrześcijański charakter moralny i życzliwość w czasach kryzysu pobudziły rozwój Kościoła. 100 lat później cesarz Julian ubolewał, że ta pogańska miłość była niczym w porównaniu z Galilejczykami, ponieważ chrześcijanie stworzyli miniaturowe państwo opiekuńcze w imperium pozbawionym usług społecznych. Nauczanie Jezusa w Ewangelii Mateusza pokazuje moc tej nowej moralności. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Kościół chrześcijański wyznaczył diakonów, przywódców, którzy mieli zapewnić wsparcie chorym, słabym, biednym i niepełnosprawnym.
Byli oni sprawcami dobrych uczynków, sprawując nadzór dzień i noc nad tymi w niebezpieczeństwie, o których właściwie dbano, korzystając z kościelnych funduszy. Ponieważ chrześcijanie wspomagali nie tylko swoich, ale także innych ludzi, wielu pogan zawdzięczało życie swoim chrześcijańskim sąsiadom i dołączyło do ich szeregów.